Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu 19 milionów złotych na zdrowie psychiczne, powstaną ośrodki wsparcia dla dzieci i młodzieży i punkty wsparcia dla dorosłych. Unijne fundusze na edukację, turystykę i ekologiczną energię. Nowe zaplecze techniczne Kolei Mazowieckich i 500 miejsc pracy. Coraz więcej młodych Mazowszan zmaga się z problemami psychicznymi. W odpowiedzi samorząd województwa uruchamia 15 ośrodków wsparcia dla dzieci i młodzieży oraz 15 punktów konsultacyjnych dla dorosłych. Na działania profilaktyczne i terapeutyczne przeznaczono ponad 19 milionów złotych.
W Polsce więcej osób ginie w wyniku samobójstw niż w wypadkach samochodowych. Zgodnie z raportem serwisu Życie warte jest rozmowy w 2021 roku liczba zachowań samobójczych wśród młodych osób wzrosła aż o 77% w porównaniu z rokiem poprzednim. Tendencja wzrostowa utrzymała się również w kolejnych latach.
Żyjemy zbyt szybko, żyjemy tak naprawdę zamknięci w swoich enklawach. Coraz rzadziej sięgamy po wsparcie innych osób, a najczęściej sięgamy do internetu. Natomiast takich chwil, kiedy możemy z drugą osobą porozmawiać, z nią przebywać, jest coraz mniej.
Stąd inicjatywa Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej polegająca na utworzeniu na terenie Mazowsza sieci ośrodków wsparcia dla młodych mieszkańców. Podpisano już umowy z organizacjami pozarządowymi, które otrzymają dofinansowanie na prowadzenie takich ośrodków.
Chcemy tam świadczyć pomoc psychologiczną, pomoc też taką ukierunkowującą, czy to na potrzebę konsultacji lekarskich, psychiatrycznych, czy na właśnie psychoterapię, czy na inne formy wsparcia dla dzieci i młodzieży, ale też dla osób starszych.
Ośrodki wsparcia będą oferować bezpłatną pomoc psychologiczną dla dzieci, młodzieży i ich rodzin. Zajęcia będą odbywać się w grupach nie większych niż 15 osób, co pozwoli na bardziej indywidualne podejście. Oprócz wsparcia psychologicznego będą realizowane różnorodne działania aktywizujące, takie jak terapie przez sztukę, warsztaty wspomagające rozwój emocjonalny i społeczne umiejętności. Uczestnicy dowiedzą się, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach życiowych i jak sięgnąć po pomoc w chwilach kryzysu.
Mamy dosyć szeroką ofertę wsparcia od takiego wsparcia psychologicznego, psychoterapeutycznego po zajęcia aktywizujące dla dzieci, również wsparcie dla rodzin, dzieci, rodziców, zajęcia wspólne.
Placówki, które aktualnie są w Siedlcach pierwszego poziomu referencyjnego w ramach kontraktu z NFZ-em mają na ten moment ponadroczną kolejkę oczekiwania na przyjęcie, pierwszorazową wizytę, co skutkuje też tym, że przez rok może się bardzo dużo zmienić, więc nasz ośrodek zapewni dzieciom wsparcie natychmiastowe.
W sumie na Mazowszu powstanie 15 ośrodków wsparcia dla dzieci i młodzieży, w tym 3 w Warszawie.
Dzisiaj kryzys, czy lęki, czy depresje dotyczą nas wszystkich. Pędzący świat wymaga wsparcia, także jesteśmy gotowi wspierać dzieci, młodzież, ale także i dorosłych. Chcemy niwelować kryzysy psychiczne, chcemy, aby dzieci i młodzież, ale także dorośli mieli to wsparcie, tak żebyśmy reagowali w odpowiednim czasie, aby uniknąć już później hospitalizacji w szpitalach psychiatrycznych.
Po raz pierwszy samorząd województwa dofinansuje także utworzenie punktów wsparcia dla osób dorosłych.
Nie jest to wsparcie medyczne, jest to wsparcie organizacji pozarządowych, głównie psychologów, którzy udzielają tego pierwszego elementu wsparcia.
Pomoc będzie udzielana na miejscu lub telefonicznie. Będzie w nich można liczyć na specjalistów nie tylko udzielających pomocy psychologicznej, ale też specjalistów np. z zakresu pomocy prawnej, zawodowej czy socjalnej. Punkty będą czynne 4 godziny dziennie w dni robocze od poniedziałku do piątku w godzinach popołudniowych, np. 16:20. Punkty wsparcia dla osób dorosłych powstaną w 15 lokalizacjach województwa, w tym 6 w Warszawie.
Fundusze europejskie zmieniają Mazowsze. Dzięki unijnemu wsparciu zrealizowane zostaną kolejne inwestycje. Rozbudowa szlaków turystycznych w Przasnyszu, modernizacja szkół w Radomiu, Siedlinie i Płocku, rozwój infrastruktury transportowej w Płocku oraz zakup magazynów energii dla Ciechanowa. Łączna wartość dofinansowania to ponad 46 milionów złotych.
Dzisiaj podpisaliśmy szereg umów. Pierwszy pakiet to są umowy w ramach naszego regionalnego programu Fundusze Europejskie dla Mazowsza, wsparcie w wysokości blisko 30 milionów złotych.
Nad Łydynią powstaną tzw. banki energii, które będą gromadziły energię z zamontowanych już paneli fotowoltaicznych.
Instalujemy magazyny energii, czyli one pomogą nam w tym, żeby przetrzymywać tą energię wtedy, kiedy ona jest wytwarzana i użytkować ją wtedy, kiedy jest realne zapotrzebowanie na nią.
Magazyny energii powstaną przy ponad 160 domach jednorodzinnych oraz przy 8 budynkach użyteczności publicznej. Przasnysz natomiast wykorzysta środki unijne m.in. na modernizację tras pieszo-rowerowych w samym centrum miasta. Powstanie także ścieżka turystyczna tropem Przaśnika wzdłuż rzeki Węgierki.
Ścieżka tropem Przaśnika, czyli naszego legendarnego założyciela, który był młynarzem i to on Dał schronienie Konradowi Mazowieckiemu, który zagubił się w lesie, dlatego chcemy powrócić do tej pięknej tradycji, ale wkomponować to oczywiście z walorami naszej rzeki Węgierki.
Z kolei w Radomiu dzieci, zwłaszcza te ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, już wkrótce będą uczyć się w znacznie lepszych warunkach. Publiczna Szkoła Podstawowa nr 14 zostanie rozbudowana i dostosowana do potrzeb uczniów z niepełnosprawnościami. Rozbudowa obejmie dawny budynek PSP nr 17, który stanie się nową częścią czternastki. Powstanie m.in. sala rehabilitacyjna oraz ogród sensoryczny, schody z pochylnią i nowe chodniki.
My tu się po prostu bardzo dusimy. Te wymagania są dużo większe, one rosną i cieszę się bardzo, że w tym budynku nowo wyremontowanym znajdzie się miejsce między innymi właśnie na integrację sensoryczną, na logopedię, na szereg zajęć specjalistycznych. Oprócz sal dydaktycznych, które też będą, chcemy też postawić na rozwój zainteresowań, na rozwój pasji. Po remoncie będą i podjazdy, będzie i winda, będzie i platforma, więc w zasadzie bez ograniczeń osoby z różnego rodzaju niepełnosprawnościami, w tym także ruchowymi, będą mogły z tego budynku korzystać.
Jestem przekonany, że ta szkoła od wielu lat czekała na tą szansę właśnie modernizacyjną.
Uczniowie zyskają również specjalistyczny sprzęt terapeutyczny.
Szkoła nie dość, że się powiększy, to przy okazji się unowocześni.
Jak najbardziej się cieszę, nie tylko ja, bo całe nasze grono uczniowskie. Wiemy, że powstaną nowe sale, które pomogą nam rozwijać nasze zainteresowania, pasje, ale też pomogą koleżankom i kolegom z jakimiś niepełnosprawnościami.
Przebudowana zostanie także szkoła podstawowa w Siedlinie oraz Płocki Ogólniak, który jest najstarszym liceum w Polsce. W Płocku unijne dofinansowanie zostanie przeznaczone także na wybudowanie 40 nowych wiat przystankowych i modernizację 35 istniejących przystanków.
Mazowsze stawia na rozwój kolei. W Sochaczewie powstanie nowoczesna hala utrzymaniowo-naprawcza dla pojazdów Kolei Mazowieckich. Inwestycja nie tylko poprawi jakość obsługi pasażerów, ale też stworzy nowe miejsca pracy. Zatrudnienie znajdzie tu nawet 500 osób.
Podpisano umowę na zaprojektowanie i wybudowanie dwóch obiektów. W jednym znajdzie się hala napraw, w drugim myjnia.
To jest potężna umowa na ponad 350 milionów złotych. To jest kolejny krok rozwojowy, myślę, że zarówno dla spółki Koleje Mazowieckie, jak i dla Sochaczewa i regionu. Docelowo myślę, że będzie tutaj pracowało około 500 osób.
Nowa hala umożliwi przede wszystkim wykonywanie napraw we własnym zakresie. Rocznie będzie można naprawić tu aż 120 pojazdów kolejowych. Obok hali powstanie całoroczna myjnia, która w ciągu doby będzie w stanie obsłużyć 10 elektrycznych zespołów trakcyjnych.
Dzisiaj będziemy świadkami podpisania umowy Na wykonanie tutaj takiego centrum naprawczego, w którym będą prowadzone przeglądy P3, P4, P5, no, czyli po prostu będą pociągi Kolei Mazowieckich serwisowane i zresztą nie tylko, bo myślę, że nam będą też możliwości na otwartym rynku oferowania usług przeglądów i napraw, więc uzbrajamy, że tak powiem, Koleje Mazowieckie w nowe możliwości techniczne.
Budowa nowej hali w Sochaczewie to kolejny krok w rozwoju spółki. Obecnie trwa budowa bazy w Radomiu, której zakończenie planowane jest pod koniec tego roku. Jednocześnie cały czas powiększany jest tabor. W ostatnim czasie Koleje Mazowieckie podpisały umowę na zakup 64 pojazdów typu Flirt, a także na 6 spalinowych zespołów trakcyjnych PESA. Hala w Sochaczewie ma być gotowa w ciągu 30 miesięcy.
Uczniowie szkoły podstawowej w Ulasku w gminie Somianka korzystają już z nowej sali gimnastycznej, która powstała dzięki dofinansowaniu z programu Mazowsze dla Sportu.
Do tej pory lekcje wychowania fizycznego w szkole podstawowej w Ulasku podczas niesprzyjających warunków atmosferycznych odbywały się na korytarzu.
Teraz możemy ćwiczyć w warunkach na miarę XXI wieku, bez względu na pogodę.
Uczniowie mają więcej możliwości, by rozwijać swoje umiejętności w różnych dyscyplinach sportowych i po prostu czerpać radość z ruchu, niezależnie od pory roku.
Jest to sala z łącznikiem. W łączniku znajduje się szatnia i pomieszczenie, które służy nam do spotkań z naszymi szkolnymi specjalistami. Do tej pory również nie mieliśmy takiego miejsca. Uczniowie nie mogli w takich komfortowych warunkach opowiadać o swoich problemach i trudnościach.
Nowa hala będzie służyć nie tylko uczniom, ale i pozostałym mieszkańcom gminy Somianka.
Idea budowy tej sali była nie tylko jeśli chodzi o użytkowanie tej sali jako na potrzeby szkoły, ale również na potrzeby integracji mieszkańców, czyli spotkania kulturalne i inne zebrania wiejskie.
Jak tutaj możemy zobaczyć, szkoła nie jest duża, więc ta sala też nie jest duża, ale w sposób istotny już widzę, przyczyni się do tego, że nauka, zajęcia dla dzieci, dla młodzieży, ale pewnie też dla mieszkańców. Też takie obiekty mogły służyć społecznościom lokalnym.
Samorząd województwa w ramach programu Mazowsze dla Sportu dofinansował inwestycje kwotą 227 tysięcy złotych. Wcześniej wsparł także finansowo budowę nowoczesnego boiska znajdującego się tuż obok budynku szkoły.
563 sportowców z Mazowsza, w tym 13 z niepełnosprawnościami oraz 147 trenerów, którzy w ubiegłym roku dzięki swej ciężkiej pracy odnosili sukcesy na krajowej i międzynarodowej arenie sportowej, otrzymało nagrody finansowe podczas tegorocznej, czwartej już Mazowieckiej Gali Mistrzów Sportu.
W 2024 roku sportowcy z Mazowsza zdobyli łącznie 574 medale, w tym 221 złotych, 155 srebrnych i 198 brązowych.
Ponad 700 osób, ponad 500 młodych sportowców i ich trenerów. To jest naprawdę dla nas wielkie przeżycie, że możemy dzisiaj chociaż po części wynagrodzić waszą pracę, wasz wysiłek, treningi, no ale przede wszystkim wasze sukcesy, bo jesteście medalistami albo medalistami na poziomie światowym, europejskim, ale też Polski. Więc naprawdę z serca wam wszystkim dziękuję za to, że reprezentujecie Mazowsze, że reprezentujecie Polskę w najlepszy możliwy sposób.
Ponad 500 medali sportowcy wywalczyli podczas Mistrzostw Polski i Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży.
Dziewczyny bardzo ciężko pracują. To są naprawdę czasami ileś godzin na treningu w tygodniu, tak? Gdzie jest i szkoła, i dom, i dużo innych rzeczy, którym muszą się zająć, plus te treningi. Dziewczęta nieraz wracały bardzo zmęczone, więc myślę, że taka nagroda, no to jest tak jak pan powiedział, ukoronowanie tego wysiłku, tego trudu. Czasami wiadomo, są gorsze dni, że człowiekowi po prostu brak sił na to, więc myślę, że to będzie dodatkowa motywacja.
Wśród nagrodzonych było liczne grono przedstawicieli sportów walki.
To jest przede wszystkim duże wsparcie. Pomaga mi to zakupić na przykład judogi, które mi mogą pomóc w treningach, a także dużo sprzętu.
To jest właśnie taki znak może, że to, co robię, to właśnie ma odzwierciedlenie tutaj pieniężne i jestem za to bardzo wdzięczna, że ten cały pot wylany na ringu, na treningach i masę wyrzeczeń opłacają się.
Sportowcy oraz trenerzy otrzymali indywidualne nagrody finansowe w wysokości od 4 do 8 tysięcy złotych.
Gratulacje dla wszystkich sportowców, a my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!